Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech w szybkim teście prezentacji nowego dysku Gen 4 x4 od firmy PNY Accelerate CS3140 o pojemności 1 TB. Zobaczymy, jak szybki jest ten nowy nośnik NVMe. Na jego, jak powiedziałem, test, recenzję i szybką prezentację serdecznie Was zapraszam. Dysków Gen 4 nam przybywa jak grzybów po deszczu. Co prawda ceny jeszcze nie są jakieś rewelacyjnie niskie, ale już poniżej 1000 zł można kupić naprawdę szybki dysk 1 terabajtowy i tego przykładem jest właśnie ten Accelerate CS3140 o pojemności 1 TB. Nowość, dysk z ultracienkim ceramicznym radiatorem. Zobaczymy, jak będzie z temperaturami podczas transferów dużych plików, bo wtedy najbardziej tak naprawdę w każdym dysku NVMe nie grzeją się kości pamięci, które są na dysku lutowane, a grzeje się tak naprawdę kontroler. Tutaj mamy do czynienia z najnowszym kontrolerem od firmy Fusion i zobaczymy, jak będzie z jego temperaturami, ale też z transferami również po zapełnieniu w ponad 80%. Zobaczymy, czy zwolni, czy nie zwolni. To, co zwykle robię w momencie, jak prezentuję i pokazuję Wam nowe dyski NVMe, szybkie dyski NVMe, bo wolnych nie chcą producenci pokazywać, chcą pokazywać tylko szybkie. Dobrze, powiedzmy sobie kilka słów na temat samego dysku. No, w pudełeczku kolorowym, jak na PNY przystało, przyjeżdża tak naprawdę w blistrze tylko i wyłącznie dysk NVMe, nie ma śrubki, ale wszystkie płyty mają, przeważnie powinny mieć. Nie ma naklejki, plus 10 do transferu. Musimy sobie sami ją skombinować. Ale że ten dysk ma najnowszy kontroler od firmy Fusion, przeznaczony do dysków Gen 4, x4, to kilka słów specyfikacji mu się należy. Jest to Fusion 5012E18, wyprodukowany w 12-nanometrowej technologii, co przekłada się na zużycie energii i to producent podkreśla. Ważne w przypadku notebooków, choć tam może być problem ze schłodzeniem tak szybkiego dysku NVMe Gen 4. 1 GB pamięci DDR4 SK Hynixa, jest to oczywiście pamięć cache. Natomiast mamy tutaj poza tym 4 128-warstwowe, 256 gigabajtowe kości pamięci TLC Microna. Dynamiczny bufor SLC, Smart ECC, End-to-End Data Protection, 256-bitowy system szyfrowania AES, LPDC Trim i TBW na poziomie 1800 terabajtów, jak również 2 miliony godzin pracy pomiędzy awariami. Odczyt sekwencyjny 7500 MB na sekundę i zapis sekwencyjny 5650 MB na sekundę. Czarny laminat, kości lutowane jednostronnie, 2-terabajtowa wersja, bo jest, ma kości lutowane dwustronnie, co jest już standardem w dyskach NVMe, że tak to właśnie producenci sobie rozplanowują. Więc co, zabierzmy go na platformę Ryzena B550, która obsługuje oczywiście szybkie dyski Gen 4 x4 i zobaczmy, jak jest naprawdę z transferami tego malucha. Naprawdę bardzo szybki nośnik NVMe. Jeden z najszybszych chyba, który aktualnie możecie dostać tak bez problemu na rynku.
Kosztuje około 980 zł. Link do Morele.net oczywiście pod filmem w opisie. I uważam, że jest to dobrze wyceniony nośnik a propos swojej wydajności. Bardzo fajne narzędzie pracy dla wszystkich twórców, dla wszystkich tych, którzy pracują na dużych plikach, dla wszystkich tych, którzy pracują na dużych bazach danych, którzy transferują duże ilości danych, na przykład ze swoich kamer 4K, 8K do następnego wykorzystania, na przykład w programie do obróbki wideo, do obróbki dużych zdjęć, jak najbardziej ok. We wszystkich testach syntetycznych wypadł bardzo dobrze, oprócz tego, że nie jest to zbyt rewelacyjny system na trzymanie programów i uruchamianie z niego programów, w tym sensie. Na instalację programów i uruchamianie z niego programów, ponieważ odczyt małych plików 4K niestety dosyć mocno kuleje w porównaniu do innych jego parametrów. Nie ogólnie kuleje, tylko w porównaniu do innych parametrów tego właśnie dysku. Ale do pozostałych zastosowań jak najbardziej rewelacyjnie szybki dysk. Ode mnie otrzymujemy rekomendację i wyróżnienie za wydajność, moi drodzy, bo w tych pieniądzach ciężko aktualnie kupić coś szybszego. Ten ultra cienki naklejkowy radiator, powiem Wam szczerze, że niby dawał radę, widzieliście na temperatury około 65 stopni, oprócz tego, że u mnie było dosyć gorąco i przy transferze ponad 100 GB nie ssapał się ten dysk. Ani razu nie wpadł w throttling, czyli nie przekroczył 75 stopni temperatury, bo wtedy większość dysków NVMe wpada w throttling i spowalnia zapis odczyt. Ale jakby się tak zastanowić, to zdecydowanie do bardziej obciążającej pracy niż instalacja gier i odpalania gier z tego dysku, warto by się zaopatrzyć chociażby w ten radiator dodawany do płyty głównej, jeżeli nasza płyta nie jest super budżetową i ma taki, albo dokupić jakiś miedziany radiator zewnętrzny, na przykład firmy EK. I można, jak postaram się go zalinkować, o ile nie zapomnę, ten radiator też. I można wtedy cieszyć się naprawdę jeszcze niższymi temperaturami niż widzieliście i być spokojnym o to, że przy transferze nawet 500 GB, 800 GB non-stop ten dysk nie wpadnie nam w throttling. Aczkolwiek te wszystkie szybkie dyski NVMe Gen 4, Gen 4, X4 według mnie już fabrycznie powinny być wyposażone w odpowiednio duży radiator, żeby je schłodzić. A ode mnie to tyle. Dajcie mi znać, co wy myślicie o dyskach Gen 4 X4, czy macie odpowiednią płytę główną, żeby wykorzystać ich transfer, jak widzieliście w tym przypadku na poziomie powyżej 7000 MB na sekundę. Kosmiczny transfer. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Hej!